Witajcie na kanale Wędkuj z Krisem. Dzisiaj ze mną na pokładzie.
Siemanko, z tej strony Mariusz.
Dzisiaj robimy krótki challenge, czyli zobaczymy, na co szczupak w sierpniu bierze. Ja dzisiaj rzucam wszystkimi przynętami, które imitują płoteczkę. Za to Mariusz dzisiaj okonka trzyma w ręku, tak więc odwieczny dylemat, założyć płotkę czy okonia. Zobaczymy, co w sierpniu szczupak będzie sobie chciał zjeść na śniadanko. Jesteśmy już na wodzie, 6 rano i zaczynamy, szkoda czasu. Elo!
Elo!
Mamy wręcz idealny zapis przynęty płotki nad szczupakiem. Jest godzina 7:30, a on zero zainteresowania, szczupak. Powoli przyzwyczaja nasz szczupak do takiej reakcji, do takiego zachowania, co trochę denerwuje, bo wiadomo, że szczupak jest w wodzie, ale nic się nie interesuje. Ale uważam, że jeszcze jest za wcześnie, dlatego tak się dzieje.
Poprawmy okonkiem.
Tak, płoteczkę ja już wyciągnąłem, Mariusz teraz rzuci okonia, zobaczymy, czy może oko mu się bardziej spodoba. Cały czas szczupak stoi w toni, ma pod sobą drobnicę, no ale my spróbujemy go przychytrzyć trochę, puszczając troszeczkę nad nim przynętę. Znowu coś się chlapnęło.
Nawet patrz, nie odprowadzają.
Może opuść troszeczkę. Dobra.
Nawet nie odprowadzają. O, o, o.
Patrz.
Czy będzie branie? Jest, jest, piękny!
Jest, jest, jest! A, przyatakował.
Spod samej łódki.
Zmiana przynęty. Jest, okoń dzisiaj zadziałał.
Pięknie.
Ekstra, wypracowany szczupak. <laughs> Jest i on.
Nie jest duży, ale ważne, że jest.
Tutaj dawaj go.
Super.
Jest szczupaczek. I to nas cieszy.
Pięknie.
Zmiana przynęty.
Zobacz, i przynęta wyskoczyła.
Mariusz założył innego okonka. W trochę innym ubarwieniu. Szczupaczek złowiony. Nie jest duży, ale cieszy. Każdy szczupak cieszy. Rękawiczki do odczepiania, podstawa.
Fajnie, coś się zadziało.
Zmiana przynęty. Zmiana przynęty, zobacz, kolor.
Tak, zmiana przynęty nieraz już pokazała, że warto. Zmiana przynęty zaowocowała. Szczupaczek jest w łódce. Zaraz będzie, na razie jest w podbieraku. Ale to jest to. Ładny szczupaczek, jak zwykle, gratuluję. Fajna sprawa. Wyczesany z głębokiej wody.
Wraca do wody w dobrej kondycji. Poszedł.
O, luks, super. I to się liczy. <laughs> Jest. W końcu się udało.
Zobacz, Krzysiu, zmiana.
Działamy dalej. Szczupak odprowadza teraz moją gumę z kolei.
Skusi się.
Płoteczkę.
Skusi się.
Nie, już odpuścił. Zainteresowanie jest jak najbardziej, ale szczupak, jak te większe zresztą, odprowadzają tylko przynętę, żeby go złowić. Dużego szczupaka naprawdę trzeba się wyrężyć. Wyrężyć? Nie, co ja powiedziałem? Wytężyć. <laughs> Szczupak jest dalej, Mariusz rzucaj okonia na płoteczkę, nie chciał.
Jest.
Zaraz zobaczymy, może będzie chciał okonka. Okonka chwycić. Jest aktywny, bo raz na górze, raz na dole, cały czas pływa. Nie stoi w miejscu, tak jak niektóre.
Moja przynęta.
Tak. To pod tego.
Bo tam jeszcze jeden był.
Tamten już szedł na dół. Fajne zapisy, dosyć ciekawe. O, poszło coś za tobą. W toni.
Tak.
Niekiedy okonie też odprowadzają przynętę, bo one są jak zwykle ciekawskie. Tutaj też jest są zapisy okonia.
Rzucać po tamtego.
Ale my czekamy na szczupaka. Na razie szczupak na okonia, 1-0 dla okoni. Przynęta okoniowa wygrywa. Mamy w sumie początek dnia, także wszystko się może zmienić. Dobra, szukamy dalej. Szczupaczka złowionego. O, ten to już fajny, gruby. Troszkę większy. Gdzieś tu widziałem rękawiczki. Są i rękawiczki.
Masz, Krzysiu.
Wyciągamy mamusię. Rzuciłem przynętkę do niego. Już przynęta opadała, on od razu ją zobaczył. No i chciał, przyatakował. Już się odczepił nawet w podbieraku. Także szczęście, no szczęście nasze.
Na co wziął?
No na płoteczkę. Taka płoteczka w zainteresowaniu.
Rozwalonka.
Rozwalona guma. Ale jest. Jest fajny szczupaczek. Jest ładny szczupak. Silny przede wszystkim. Już go mam. Już mamy szczupaka. Taka to jest mamuśka.
Piękne.
Fajny szczupakson. Złowiony.
Super.
Taki szczupaczek. Wypuszczamy szczupaczka do wody oczywiście. Zobaczymy, jak on odpłynie. Już go niepokoimy. Nie niepokoimy. Szczupaczku, odpływaj. Pokaż, że umiesz. Tak. Fajnie odpłynął. Fajnie. Na płoteczkę. Było uderzenie. Było uderzenie szczupaka.
Nie tym razem.
Nie tym razem, ale myślałem, że jednak się nie zdecyduje.
Ale odpłynął, ale duży. To już nie ma.
Ale aż mi ciary przeszły.
Aj.
<laughs> Delikatnie uderzył, ale poczułem na wędce, fajnie.
Coś pięknego.
No dobra, <laughs> już się coś zadziało, już jest fajnie. Już łowimy dalej. Na płoteczkę. Chciał uderzyć.
Pięknie.
Przyczesał szczupak. <laughs> A zwijałem przynętę, bo już zrezygnowałem. A on przyczesał, gonił w takim razie cały czas.
Super.
Jest, tutaj już go widzę. Już go widać.
Piękne.
Jest szczupak. Uuu, piękny skok, pięknie. Piękny skok. <laughs> Piękny skok. <laughs> Halo. Wyskoczył. Wezmę rękawiczki. Piękny skok szczupaka. <laughs> Ale branie. Niespodziewanie. Jest szczupak. Odpalił się. Kolejny. Kolejny na płotkę. Jest kolejny szczupak.
Piękne.
Na płoteczkę, tak jak widać. Szczupaczek złowiony, kolejna sztuka. Teraz zrobimy zdjęcie. Odczepiam pajka.
Ale mocny. Ale silny. Szczupaczek znowu trafia do wody, kolejny. Uciekaj, kolego.
Brawo.
Super. Superowo. Kolejny szczupak zaliczony. Jest, płoteczka 2-1 w stosunku do okonia. Łowimy dalej.
Idzie.
Szczupak goni, goni, goni.
Idzie.
Nie, nie zdecydował się.
Nie tym razem.
Nie, ale zainteresował się płoteczką. Teraz może Mariusz podrzuć teraz dla tego szczupaczka. I tu jest, i tu jest. Są dwa szczupaczki. Jeszcze kawałeczek. Podkręć. Szczupaczek czeka. Jesteś tutaj, my jesteśmy tu. Dosyć sporo się dzieje dzisiaj w wodzie. Jest dużo zapisów, ale i mniejszych rybek. Nie tylko szczupaków. Jest duże zamieszanie. Nie odpala się. Ale zboczył. Myślałem, że już naprawdę przywali. A on raptownie zwrot o 90 stopni. Ale chciał kąsnąć, ale chciał ugryźć. Coś mu nie przypasowało. <laughs> Ale fajne odejście. Super.
Szkoda.
Ja bym poprawił teraz, może płoteczką.
Już znajdziemy go.
Zszedł do dna. Nie ma szczupaka. I tak to właśnie z nimi jest. Dobra, szukamy kolejnego. Ale szczupak ładnie odprowadził. I cały czas odprowadza. Ale agresywny. Już nie będzie brania, ale ważne, że coś się dzieje, że odprowadzają. Piękna sprawa. Pięknie, pięknie odprowadził. Ale mamy... Ale teraz trzy szczupaki w jednym miejscu. Niemożliwe. Niemożliwe. A to są trzy zębate. Dobra, ale ten w środku jaki aktywny. Spośród trzech szczupaków jednego mamy naprawdę aktywnego.
Mariusz, popraw okoniem.
Mhm.
Za moją płotką nie chciały.
Kurde, ciężka przynęta. Dobrze.
Ale dobrze idzie. Ładnie leci. Już wyhamuj. Za nisko już mu dajesz.
Idzie, nie.
Szczupak ten w ogóle nie chciał. Dobra, po drodze masz jeszcze jednego szczupaka, więc możesz mu pod nos podstawić. Dobra, dobra. Dobra, blokuj. Nigdy nie wiadomo, czy szczupak przyatakuje, czy nie. Jest już przynęta nad głową, on się odwraca i idzie, idzie, idzie.
Idzie, idzie, idzie! Nie.
Nie, nie ma, nie uderzył. I właśnie te agresywne, szybkie szczupaki bardzo często odpuszczają sobie.
Szkoda.
No cóż, chybił trafił. 50 na 50, mają 50% szans i my mamy na złowienie 50%, także następnym razem może będzie na kiju.
Damy inną przynętę.
Tak, trzeba próbować przynętami zmieniać, rzucać. Dobra, rzucamy dalej.
Inny okonek.
No i lunch time, sałateczka z buraczkiem, z fetą i z rukolą. Trzeba się pożywić, bo zaraz będą szczupaki kąsać. Zrobię jeszcze tylko kawkę, wypijemy kawkę i uderzymy na kolejną miejscówkę. Może tam się odpalą fajne szczupaki, bo już będzie godzina mniej więcej 13. Także czas na szczupaka jak najbardziej.
Na mazurskie mamuśki.
Mamuśki mazurskie, najlepsze. Także trzeba się posilić. Fishing, że idę tam. No ale patrz, już się ustawia. Patrz. Czekaj.
Pięknie, ale trafił. Napłynięcie na nowe miejsce. Poskutkowało. Piękne uderzenie.
Gratuluję, cieszę się z tego powodu.
Pięknie.
Silna ryba.
W tym miejscu od zawsze szczupaki odpalały się na okonia.
Piękna.
Mamy ładną.
Piękna, ale ładnie poszło. Ole bestia.
Ale ładna.
Piękna.
Ładny szczupak, ładny pike.
Coś pięknego.
Ale ładny garb. Piękna, piękna bestia. Ale zobacz, jak ładnie przywalił.
Ostatnia godzina pływania.
Ale ładnie.
Całą przynętę połknął.
Piękny, gruby kark. To był piękny zapis. Piękne branie pięknego szczupaka na okonia. Rywalizacja dzisiejsza jest 2-2.
2, 2.
Ole gruby, ładny.
Ale.
Masz szczypce koło siebie, jak chcesz.
Źle.
Cała guma wciągnięta, zobaczcie. Calutka.
Coś pięknego.
Super. Brawo.
Piękny, mazurski.
Szczupaczek. Złowiony na okonia. Super, naprawdę ładna ryba.
Piękny, mazurska. Mamuśka. Wracaj do tego. Poszła.
Brawo. Super. Podwiń, podwiń. Podwiń, podwiń. Podwiń. Patrz. Ale było. Ale szczupak.
Ale było widać, jak chciał.
Tak, jak szybko zareagował i odbił raptownie, jakby coś mu się nie spodobało. Ale fajnie, jednak tutaj w tym miejscu szczupak reaguje na okonia, a nie na płotki, bo ja rzuciłem i nie było w ogóle zainteresowania na płotkę.
Super miejsce.
Za to Mariusz rzucił okonia i od razu było. No od razu szczupak się zainteresował.
Zainteresował się przynętą.
Dobra, jeszcze 3-4 miejsca. Tutaj ogarniemy i dalej. Bo czas nas goni, a szczupaki zaczęły kąsać. Szkoda, że tak późno. Ale w sumie dzisiaj po dwie sztuki złowiliśmy, czyli 4 w łódce, nie było źle. Żeby zawsze tak było, to bym był zadowolony. No i przyszedł czas na zakończenie naszej wyprawy wędkarskiej. Dzisiaj z Mariuszem mieliśmy fajny challenge, ponieważ chcieliśmy zobaczyć, na co szczupak bierze w połowie sierpnia. Ja łowiłem na płotki.
Ja na okonia.
Mariusz złowił dwie sztuki, ja złowiłem dwie sztuki, czyli remis. Nie wiadomo do końca, na co on chce lepiej brać. Jednak 4 fajne rybki udało nam się złowić.
Czy dziś w menu był okoń, czy płoć? Tego do końca nie wiemy.
W jednym miejscu brały szczupak na płotki, w kolejnym miejscu na okonie, także nie wiadomo. Ale fajny spędziliśmy dzień, fajna pogoda.
Pogoda dopisała i oby
I co? Tyle! Oby następny raz też był taki fajny. Zapraszam na kolejne odcinki Wędkuj z Krisem. Trzymajcie się, hej!
Do zobaczyska.
Zawsze jakieś straty muszą być. I dzisiaj płoteczka, na którą szczupaczki działały, brały, bez ogonka została. Wiadomo, że dzisiaj szczupak woli chyba płotkę niż okonia.